Właśnie siedzę sobie na dywanie i piję kawę. A jakby ktoś chciał wiedzieć, dlaczego siedzę na dywanie, to dlatego, że jak wychodziłam na dwór, to wszystko położyłam na kanapę, a jak wróciłam z dworu z Karolinką, położyłam ją spać i pierwsze, o czym myślałam, to wypicie kawy i nie chciało mi się <laughs> tego ściągać, więc najpierw wypiję chyba kawę. Dwa dni temu zebraliśmy mnóstwo pomidorów. No i nie da rady tego przejść. Jeszcze nam się zostało z trzy kilo pomidorów tako do zjedzenia. Dzisiaj jedziemy do babci Janusza i może i kilka damy. A wczoraj robiliśmy przeciery. I jeszcze kilka ogórków się zostało, więc tak na szybko, tu nie było półtora kilograma ogórka i tak na szybko zrobiłam sałatkę szwedzką. Miałam akurat marchewki, cebulę, czosnek, ogórki z działki, więc miałam wszystkie produkty, więc mówię, a dobra, robię na szybko to to. Druga sprawa, że jak już wypiję kawę, to wezmę się za fasolkę, czyli ja już się wczoraj za nią wzięłam, bo już ją, że tak powiem, tutaj obrobiłam. Muszę ją zagotować, czyli muszę zobaczyć, jak się blanszuje, czy to się wrzuca do wrzątku, ale wiem, że to najpierw tam trzeba zagotować, czy tam do wrzątku wrzucić, później trzeba do zimnej wody wysuszyć, czyli wysuszyć, no żeby one po prostu wyschły i do zamrażarki, więc będzie na zimę, bo teściowie wyjechali na wakacje, no a plony rosną. No a jeżeli chodzi o pomidory, no to um, wczoraj właśnie robiliśmy z mężem przeciery. Ja to robię tak, że ja obieram ze skórki, czyli sparzamy zazwyczaj, czyli mamy dwie odmiany. Jedna jest taka, że trzeba sparzyć, bo wtedy jest łatwiej ją obrać, a druga to jest taka, że w sumie się ją normalnie obiera tak, jakby były sparzone pomidory. I ja takie kroję na szybko, o przepraszam, kroję je tak na szybko mm, do garnka, blenduję i je troszeczkę redukuję, żeby to też nie była taka woda, tylko... Tylko widzicie, ona jest taka, to jest taka pulpa, to nie jest takie aż, czyli no jest wodniste, ale nie takie, wiecie, jakbym to tylko zagotowała i koniec. Um, a prawdopodobnie um, dzisiaj, bo dzisiaj jedziemy do babci Janusza, tak jak już mówiłam właśnie, bo ona tam nam dzisiaj zupę robi i krokiety, więc jedziemy do niej, a po niej będziemy jechać z Karolinką na działkę, właśnie zbierać nowe pomidory i z nowych pomidorów będę robiła leczo, bo już tak cukinia dochodzi nowa, bo ostatnio zerwałam dwie małe, aż widziałam, że kolejne były. Więc stwierdziłam, że tak, papryka teraz była w Biedronce jakoś za trzy osiemdziesiąt, więc wzięłam kilka papryk, będą pomidory, będzie cukinia i zrobię na szybko takie leczo też właśnie do słoików na zimę, bo później to się idealnie sprawdza. Jak ja wrócę do pracy, to później tylko, nie wiem, jakieś mięsko dorzucić, albo nawet i bez mięska, makaron albo z samym chlebem i będzie pyszka, bo <laughs> lato w zimie.
Dzisiaj nawinął mi się w ogóle filmik, e, stylizację. Taka dziewczyna, na pewno ją znacie. A oni niedawno kupili sobie taki domek letniskowy, to znaczy kupili działkę, domek, chcieli tam postawić. I naprawdę ja jestem w ciężkim szoku, jak ludzie potrafią sobie, tak jak ona się powiedziała, rzucać nogi pod kłodę, bo oni właśnie, i też mi się od razu pojawił filmik sprzed tam trzech miesięcy, ja już go kiedyś oglądałam, ale teraz jeszcze raz sobie tak obejrzałam. Właśnie jak oni się cieszyli, że wybierali ten domek, że w ogóle kupili to. I tak się cieszyli, że rozpoczynają coś nowego w swoim życiu, że będą mieli miejsce, gdzie będą mogli odpocząć. A tutaj nagle nie mogą tego zrobić. Tak jak ona mówi, wydali pieniądze, poświęcili swój czas, a teraz tego nie mogą po prostu zrobić, bo tak naprawdę przeszkadzają im ludzie. Ludzie, którzy robią im zdjęcia, wysyłają do urzędu i donoszą, po prostu szukają każdej jakiejś pierdoły, żeby na nich donieść, a każdy donos musi być po prostu sprawdzony. No i oni tak będą donosić cały czas, aby właśnie, że tak powiem, wstrzymywać e, tę pracę, przynajmniej na te lato, bo z tego, co tam słyszałam, czy co ona mówiła, to tam ludzie sobie chodzili nad wodę. E, A teraz oni jak kupili tę działkę, no to ludzie będą jakby odgrodzeni od tej działki, chociaż oni i tak zostawili im przejście, gdzie ich projektant mówił, żeby do wody się grodzili, żeby nikt tam nie mógł przejść. Oni i tak dla nich zrobili w porządku, żeby mogli przejść jakkolwiek, żeby pójść sobie nad tą wodę, a, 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 a i tak dla nich jest za mało, bo mówią zaś, że za małe przejście, tak? Więc y, ja uważam i to, do, to ja już, ja już mówię nawet przy, przy organizacji swojego wesela to mówiłam i w ogóle, że nigdy nie dogodzicie wszystkim. I ja uważam, że ludzie to są świnie i tak naprawdę, tak jak zresztą <laughs> na, zatytułowała ten filmik, że ludzie to są świnie. Um, I moim zdaniem e, lepiej by było, jakby ona się zagrodziła, nikt by tam nie wszedł. Teraz tak naprawdę to aż strach um, cokolwiek tam postawić, bo ludzie będą, no taka zawiść ludzka, że mogą im nawet zniszczyć ten domek w jakikolwiek sposób. Nie wiem, obrzucać czymkolwiek. No i to jest naprawdę straszne. Dobra, idę robić rzeczy, bo tak się właśnie rozwodziłam. Po prostu jakby się postawiłam w jej sytuacji, gdybym ja miała coś takiego, to ja też bym no normalnie no płakała dzień i noc. Bo to jest naprawdę straszne. Karolinciu, pospałaś sobie? Aż godzinę dwadzieścia. Naprawdę przewrotny czas. Będziemy mieli problem wieczorem.
Baba.
No chyba, że w drodze do babci. Do prababci zaśniesz. To by było całkiem spoko.
Baba.
Ja się biorę właśnie za ściąganie prania.
Aha, a to. To też ostatnio wymyśliłam. Poszłam do Kika i kupiłam takie, takie konfetti. Ono troszeczkę nam zabarwiło, czyli troszeczkę, no zabarwiło nam wodę na różowo i Karolinka ostatnio ma właśnie fazę na butelki, więc nie wiem, czy do innej butelki tego nie przeleję, bo Karolinka woli te takie szeleszczące, te, nie te, te twarde, tak jak ta, tylko te takie coś tak gniotą. O, stoi sobie. Tak, tańczysz? Wczoraj nam kilka kroczków zaczęła, w sumie przedwczoraj zaczęła nam robić po kilka kroczków, takich od do, ale tak ogólnie to nie, ale stać już tak sobie fajnie, stabilnie stoi, nie? No i takie coś jej właśnie zrobiłam. I nawet lubi się tym bawić, bo to trochę błyszczy, tu coś się przemienia. Ty niedługo chodzić zaczniesz. A jak taka lamerka ci przytrzaśnie język, to będzie dopiero. Już paluszka sobie przytrzasnęłaś. Karolinciu. Mhm. No nauczyłaś się, tak? Super zabawa, co Karolincia? Ta lampka miś jest naprawdę super. Nam się już przydała od praktycznie jej pierwszych dni, gdy spała u nas w sypialni, no to my tą lampkę zawsze mieliśmy włączoną. A teraz, o proszę bardzo, Karolinka się nią sama bawi. Tam jest sterta ciuchów do sprzedaży. Ogólnie ona jest wystawiona na Vinted i część jest na O L X, ale oczywiście, jak wiadomo, no, średnio te rzeczy często idą. No. Tak więc. No ale jest sobie wystawione. Tam sukcesywnie się sprzedaje. Mm.
Gdzie masz, babciu, dzbanek z wodą? Gdzie masz dzbanek z wodą?
Co mam?
Dzbanek z wodą.
No, no, na kuchence stoi.
Dzbanek ten do filtrowania w lodówce czy gdzie?
No w lodówce.
Byli moi rodzice i się zmyli właśnie. A ja oczywiście zapomniałam cokolwiek nagrać. Trudno, byli z nią na spacerku, zjedliśmy wspólny obiad. Karolinka też pięknie zjadła, właśnie sobie znalazła resztkę jedzenia <laughs> na podłodze i właśnie ją zjada, tak?
Co ona teraz wyprawia? Wchodzi na to, wchodzi na to. Nawet tu zaraz może podam. Ojejku, jakieś dziecko płacze. E, nawet tutaj dodam zaraz może zdjęcie, bo <laughs> przekomicznie to wygląda. Hello! A i Karolinka już coś zaczyna nam chodzić. Tak? To pa! Pa widzowie, pa!